Zrobimy sobie odskocznie od The Isle i zagramy sobie w Marvel Rivals. Zobaczcie, mam jakieś problemy z wymową <laughs> ostatnio. O, jest ten, <laughs> co na TikToku ciągle się wyświetla mi. A ja teraz wybieram postać, czy później? Chyba później. Bo jakąś jestem zieloną, kurde, robakiem takim trochę. Jakiś czułka. A ja bym chciała Spidermana. Jak to działa? Chwila. O, ale jaja! Ale dymy! <laughs> Ej, ty, zajebiste. Czekaj, E, to robi tak. Okej. I co to się... Ojejku. I co to się robi w ogóle w tej grze? To ale pałk. O, kurwa. Ale dymy! Dobra, jakby ktoś mnie bije, jak ktoś mnie bije, jak miałem bić. <laughs> Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie ten... Jezus, co tu się dzieje?
Gonna get sticky. Crack the whip.
To jest Spider-Man jest jakiś pojebany.
Crack the whip.
Chwila, jakie jeszcze są ataki? Chyba... Dobra, bo mnie biją troszeczkę. Czekajcie, ja tu wezmę kogoś z zaskoczenia. Jest tu ktoś?
Now I got you.
Dobra, zabijam! Zabrałam komuś! <laughs> Ej, ty zajebisty jest Spider-Man.
Sticky spider slip.
Dobra, ucieczka!
Spider slip.
Ej, zajebisty jest Spider-Man. Zobaczcie się tak troszeczkę... O! Jest ten! Jeff! Jeff chyba, nie? Ty, co on robi? No nie wyszło troszeczkę. Wow! Dobra, gdzieś tu ktoś jest? Halo? Halo? Czemu nie działa? Aha, bo to się ładuje. To ma ten. No ta, to by miało sens. Dobra, zabieram kogoś, kto chce.
Pep in my step.
A, tylko gdybym jeszcze trafiła.
Now I got you.
O, co to jakiś ult? Ej, bo ja za mapę zaraz wylecę. Ja za mapę <laughs> teraz wylecę. Już przestań, proszę! Już mam dość skakania.
Crack the whip.
Spadaj! Ej, bo ja umieram, umieram. Szybciej! Nie! O, marom. Dobra, trzeba mu tutaj trochę przywalić. O ty!
Put some pep in my step.
Giniesz! O, był twój zgon.
Now I got you.
Dobra, spadam. O ty! O, jejku, Jeffik!
Checkpoint. Keep up the momentum.
Spider Sling.
Dobra, ginę.
Hey, we make a pretty good team.
Jednak nie. A, mam kół jakieś. Dobra.
Don't mess with the amazing Spider-Man!
Aha. Trochę mi nie wyszło.
Nice.
Trochę mi nie wyszło, ale dobra, tak pierwszy raz, nie? I tak wygrałam. Znaczy jeszcze nie wygrałam, ale zaraz wygram.
Spider Sling.
Don't let anything stand in your way.
I mocna gierka. Tylko jeszcze nie wiem do końca, gdzie ja lecę. A ten co robi? Czemu on nic nie robi? A, jakiś scam był.
So close. This is your
O! Co mi zrobiłeś? Weź spadaj, ja nie uciekam stąd.
That put some pep in my step. Yikes! Spider Sling. Crack the whip.
Ej, dobra, ktoś go leczy, ktoś go leczy.
Nice.
Uuu, umarłam. Zgładził mnie i tak potężnie. Biegnę na pomoc. Co to za gówno? Idź stąd. Ty, co to biegnie? Coś biega.
Now I gotcha.
Dobra, nawalam was.
Amazing Spider-Man! Ground and pound.
Ty, zajebista ta gierka, mi się podoba. Jeffinder! To twój zgon! Słodki rekinku. Dobra, bo ktoś tu nawala. O, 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 tam jest jakiś ziomek.
Is ready to
Maloa!
Guns to a space gun fight.
A, nieważne. Dobra, wygrałem chyba. <laughs> Tak? Wygrana. No co, chyba nie poszło. O, chociaż nie wiem, chyba mi poszło trochę chujowo. Nie wiem, chyba z 35 zabójstw. Ale nie, patrzcie! 13, no ten to... Ale czekaj, czemu ja jestem druga? To ma jakieś znaczenie? Mogę dać komuś honorek? No to dam mu. Kciuk do góry. Ale jaja. Dobra. Patrzcie, mam aż 3 T. To jestem super chyba, nie? Zagrajmy jeszcze jedno, zagrajmy jeszcze jedno. Jakąś inną postać. A może tego Jeffa weźmiemy? Nie, bo Spider-Man mega fajny. Ale weźmy tego, ten wygląda jak taka, wiecie... Sigma! Sorry za tą sygiemkę. Moje łoże chyba. O, co to? To też jakiś Spider-Man? To nie miał być przypadkiem ten? Venom? Ale jakiś Spider-Man, kurde, ulepszony.
Fighting until we have a
Ale jaja. Dobra, czekajcie, bo ja chcę... Nie wiem, co on robi, nie wiem, co on robi. To jest jakieś takie, że jestem chyba silniejsza. Co się stało?
Okej. To zobaczmy tak. Tu robię coś takiego, nie wiem, co to daje. Shift, no to to jest... Nie, shift to to jest to samo, co Spidermana. E, to że jestem Skibidi. A, F-ki nie mogę, czemu nie mogę F-ki? Szybciej, ja nie mam czasu, nie mam czasu! No chodźcie, chodźcie, bo ja się sama boję. Dobra, ja się wpierdalam w niego. Dobra, i umarłam. Chyba muszę trochę bardziej uważać. Jestem tragiczna, ja stąd idę. Dobra, no nie, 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 nie. Patrzę, czemu on mnie tak bije? Się nawet nie mogę uleczyć. Ja ginę. Jeszcze coś mi przywaliło tamten. Nie, nie, nie podoba mi się ten Venom, nie podoba mi się. Dobra, nie. Zagrajmy jeszcze jedno. Lost, no dobrze, no Lost, no. No dobrze, już nie pogrążajcie mnie. Dobra, start. Zagramy sobie jeszcze jedno. Może spróbujemy tym razem. Może spróbujemy tym razem.
Hero. Or villain, I'm not judging.
O, ten fajnie wygląda.
Tear through the cloudless night, just like the moon.
No nie, brzydki jest. Ja bym chciała może... O, tego. Zagrajmy sobie tym. Okej, trzeba obczaić, jakie on ma te umiejętności. Skip, co mnie to obchodzi? Patrzcie, ja latam. I co, i tak... Ojej, ojej, ojej.
30 seconds before you attack.
Okej.
Get ready.
A, i sobie mogę tak o po prostu. Ej, to on jest całkiem chyba dobry. E, co to? No, tak se strzelam. Okej, szczerze on wydaje się być serio spoko. O, chyba git będzie ta postać.
You need to do is capture the mission area.
Jadymy na chlebka! Dobra, ja sobie wlecę do góry.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Oj, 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 okej, strzela we mnie. Nie, robimy szybko tak. Zbieramy życie. Ej, dobra, bo on cały czas do mnie strzela. Już nie? Spadam! Zwalam stąd. Okej, umarłam. Zabijam jedną osobę. Dobra, wróciłam. Wielki powrót, wielki powrót. Dobra, ten Spiderman tam lata. Wezmę go, zgładzę. A, umarł sam. Co, on spadł? Ale debil. Ale dymy, ale dymy. Okej. Tego się nie spodziewałam.
Let's keep fighting until we have a winner.
To jest Spiderman! Dobra, bo we mnie strzelają. O, to przegraliśmy. No ja nie użyłam ulta nawet. Dobra, bo to są trzy jakieś mapy po prostu. O, i mam tego ulta, to sobie użyjemy go. A jeszcze prawem mogę... Jeszcze prawem mogę robić jakieś kurde.
Okej, zgładzony. Ej, dobra, ta umiejętność jest zajebista. Szkoda, że wcześniej nie wiedziałam, że mogę robić coś takiego. Ej, ty, bo ten tu leci gruby. Gruby! Spadaj, spadaj! Ale go gładzę, ale go gładzę! Dobra, ja zostanę zgładzona. Nie, jak ja to mogłam zrobić? Przecież on był na strzała.
I am ready to put on a show!
A, ulta mam! Ej, fajny ten ult. Dobra, grubego bijemy. Tak se po prostu se. Ty, no zarąbiste to jest. Ty, Spiderman, spadaj. Dobra, nawalam, nawalam go. O, zabiłam kogoś w końcu. Czemu to nie działa? Dobra, nieważne, ale wygraliśmy tak czy siak. Okej, ale nie, ta postać jest spoko. Okej, teraz ostateczna runda. Dobra, lecimy! Dobra, bić dziadów, bić dziadów. O ty, bo to się podnosi. A nie, już się podniosło. Lecimy! Ale zadyma, ale zadyma! Dobra, ale go rozwaliłam. Ty, jestem mega, kurde, dobra w tę grę. Dobra, czekajcie, trochę odjebałam.
By the eye of Agamotto!
Uj, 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 uj. Okej, umarłam. O, i wygraliśmy! No, pierwsza gra wygrana, druga co prawda chyba tam przegrana, ale trzecia znowu wygrana, także jest dobrze. O, ale zabiłam 16 osób. To git. Nieźle. Chyba. No dobra, w takim razie dzięki za oglądanie. I mam nadzieję, że taka odskocznia od The Isle wam się spodobała. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Przypominam o możliwości wspierania kanału, dzięki czemu macie mega fajne bonusy. I dziękuję aktualnym wspierającym. I pamiętajcie, żeby dołączyć do naszego gangu na Discordzie.